Cześć wszystkim, film nagrywam o 19:25, dlatego mam nadzieję, że uda mi się go wrzucić jeszcze przed, tak jak obiecałem, 23. No i osoby zainteresowane konkursem, bym chciał poinformować te osoby, które nie widziały mojego posta, że po prostu o konkursie zostanie zaraz jeszcze po tym filmie post dodany, albo film, zobaczymy, czy mi się uda nagrać. Było już o czołgach niemieckich, polskich, amerykańskich, ale nie było jeszcze nic o cholernie interesującym tak właściwie czołgu, jakim jest koreańska Czarna Pantera. I żeby nie było wątpliwości, to mowa o Korei Południowej. Północna też posiada broń pancerną, tak bym to nazwał, ale jest to temat na osobny odcinek i coś mi mówi, że będzie to odcinek krótki. K2 Black Panther to w zasadzie wersja rozwojowa czołgu K1, który zadebiutował w roku 1986, a w 1999 doczekał się modernizacji do standardu K1A1. Korea Południowa zdawała sobie sprawę, że K1 jest i tak już wystarczająco dobrym czołgiem i faktycznie był dobrym czołgiem, żeby skutecznie stawiać czoła potencjalnemu przeciwnikowi, a wiemy, że potencjalnym przeciwnikiem Korei Południowej jest oczywiście Korea Północna. Zaznaczę, że w tamtym okresie Korea Północna dysponowała starymi konstrukcjami radzieckimi, które do K1 raczej podejścia nie miały. Koreańczycy uznali, że mimo wszystko zlecą rozpoczęcie pracy nad nowym czołgiem, który będzie wyposażony w najnowsze technologie i otworzy Korei Południowej drzwi do eksportu ich rodzimej konstrukcji na rynku globalnym. Prace ruszyły w 1995 roku, czyli jeszcze przed modernizacją K1 do standardu K1A1. Dla Korei Północnej był to kolejny strzał w mordę, bo nie dość, że otwarcie uznali K1 jako czołg lepszy od ich maszyn, co zaskutkowało modernizacją północno-koreańskich czołgów T-62, to ta modernizacja dała mniej więcej tyle, co obniżka VAT-u na paliwo, bo nie dość, że zmodernizowany T-62 dalej nie mogły się równać z K1, to nadchodziła potężna zmiana, czyli wprowadzenie jeszcze lepszych czołgów K2. Opracowanie K2 zajęło Koreańczykom łącznie 11 lat. Czołg był gotów do produkcji w 2006 roku, lecz zanim był gotów, to oprócz problemów, które wystąpiły, do wyboru były dwa układy. Jeden zakładał zastosowanie wieży bezzałogowej, a drugi, nazwijmy to klasycznej, czyli obsługiwanej przez załogę wewnątrz. Co ciekawe, w K2 z początku miała zostać zainstalowana niemiecka armata gładkolufowa kalibru 140 mm, natomiast Rheinmetall zrezygnował z jej produkcji, więc wybrano popularny kaliber 120 mm. Dlaczego Rheinmetall zrezygnował z produkcji armat 140 mm? Z bardzo prostego powodu, mianowicie Rheinmetall zdecydował, że nie ma aż takiego zagrożenia, z którym flagowe armaty kalibru 120 mm nie mogłyby sobie na tamten moment poradzić. Do 2 marca 2007 roku wyprodukowano ostatni prototyp czołgu K2, a łącznie z początku powstało ich 5. W 2008 roku południowo-koreańska administracja stwierdziła, że z czołgiem jest wszystko ok i spełnia on wszystkie normy, które zostały wytyczone, natomiast pojawiły się problemy z napędem i skrzynią wykonaną przez koreański koncern S&T Dynamic, co spowodowało, że Korea Południowa z początku wstrzymała zaimplementowanie 100 pierwszych czołgów i zwróciła się do niemieckiego MTU. Warto zaznaczyć, że MTU miało być rozwiązaniem tymczasowym do momentu rozwiązania problemów z rodzimym układem napędowym. Do tego z początku użyto silnika MTU MT-880, ale do tego jeszcze wrócę. No i co tak właściwie sobą prezentują czołgi K2 Black Panther? Przede wszystkim, jak już wiadomo, Czarna Pantera wyposażona jest w gładkolufową armatę CN-08 kalibru 120 mm z łącznym zapasem amunicji w postaci 40 sztuk naboi. No i taki system automatycznego ładowania zapewnia szybkostrzelność rzędu maksymalnie 15 strzałów na minutę. Jest to bardzo dużo. Dla porównania automat ładowania w T-80U zapewnia około 8 strzałów na minutę. Co do amunicji wykorzystywanej przez to działo, to są to klasyczne penetratory stabilizowane brzechwowo, jednakże penetratory te wykonane są z wolframu, no i to po pierwsze, a po drugie to są ponoć ulepszone penetratory kinetyczne, a to ulepszenie polega na nowym procesie obróbki termicznej i co dosyć ciekawe, zwiększone też zostały możliwości penetracyjne, dlatego że rdzeń w tym penetratorze jest w pewien sposób, nie wiem jak to nazwać poprawnie, zaostrzony i to wpływa pozytywnie na penetrację. Oprócz amunicji typowo kinetycznej K2 ma do dyspozycji amunicję kumulacyjną, która z kolei może się przydać przy zwalczaniu celów lżej opancerzonych, albo piechoty, albo nawet nisko lecących śmigłowców. Kolejną istotną kwestią, o której wspomniałem, jest to, że właśnie K2 jest wyposażony w system automatycznego ładowania i ten system automatycznego ładowania można śmiało porównać do tego autoloadera, który znajduje się we francuskim czołgu Leclerc, ale najciekawsze przed nami, ponieważ koreańska Pantera wykorzystuje również amunicję o nazwie KSTAM, KSTAM, <laughs> czego rozwinięciem jest Korean Smart Top Attack Munition. Jak to działa? Jest bardzo ciekawe. Przede wszystkim zaznaczę, że pociski tego typu wystrzelić można bezpośrednio z głównego działa. Po strzale pocisk leci sobie do góry, jego lot jest stabilizowany przez takie 4 lotki, no i kiedy pocisk się zbliża do celu, to otwiera się mały spadochron, który raz, że redukuje prędkość pocisku, a dwa, że no, zwyczajnie zapewnia czas, żeby załoga sobie mogła taki pocisk dokładnie naprowadzić nad cel. Co dalej? Otóż bezpośrednio nad celem wystrzelony zostaje penetrator EFP, czyli Explosively Formed Penetrator, czyli taki penetrator, który został stworzony w wyniku eksplozji jakby. I to jest naprawdę super patencik z trzech kluczowych powodów. Raz, że góra czołgu nie należy do najlepiej opancerzonych. Dwa, że aktywne systemy obrony hard kill, chociażby takie używane w czołgu T-14 Armata, mogłyby mieć problem ze zlikwidowaniem takiego pocisku, o ile armata kiedykolwiek wyjedzie. A trzy, to dla amunicji tego typu przeszkody terenowe, jak jakieś domki czy górki, nie stanowią żadnej przeszkody.
Wadą takiego uzbrojenia jest minimalna odległość, z jakiej musi być odpalony pocisk, no i wynosi ona 2 km. Ale za to maksymalny zasięg pozwala na rażenie celu z odległości 8 km, czyli całkiem sporo. No a dopowiadając jeszcze do tematu uzbrojenia, z głównym działem Czarnej Pantery sprzężony jest karabin maszynowy kalibru 7,62, a na wieży mamy do dyspozycji wielkokalibrowy karabin maszynowy K6. Tak się rozgadałem, że pewnie bym zapomniał o tym powiedzieć. Wróćmy na moment do napędu. Powiedziałem, że to wyjaśnimy, więc tak. Przez początkowe problemy zastosowano niemiecki silnik diesla MTU MT883 razem ze skrzynią HSWL 295, która zapewnia <laughs> 5 biegów w przód i 5 biegów w tył. I to był ten pierwszy kontrakt i obejmował 100 czołgów. Drugi kontrakt pozwolił już na zastosowanie rodzimego napędu, którym był silnik DV27K, również diesel, autorstwa koncernu Hyundai Doosan oraz tą samą skrzynię co wcześniej i ta seria obejmowała 106 czołgów. Więc tutaj mamy już połowę, nazwijmy to, sukcesu, jeżeli chodzi o w pełni koreański układ napędowy. A trzecia seria maszyn wyposażona jest w ten sam silnik co wcześniej, ale skrzynia docelowo już jest skrzynią koreańską. Przepraszam, jeżeli coś pomieszałem. K2 może rozpędzić się do 70 km na godzinę na drodze oraz do nieco ponad 50 w warunkach terenowych. Takie osiągi zapewnia moc aż 1500 koni. No i w formie ciekawostki dodam, że w komorze silnika pozostaje tyle miejsca, że możliwe jest dołożenie turbiny mającej pełnić funkcję dodatkowej jednostki prądotwórczej, czyli na wyłączonym silniku można sobie zasilać wszystkie niezbędne układy elektryczne i elektroniczne w czołgu. K2 posiada system kierowania ogniem, który pozwala śledzić cel na bieżąco, zbierać o nim informacje, takie jak na przykład prędkość, odległość oraz zbierać dane dotyczące warunków atmosferycznych, co pozwala na znaczną poprawę celności, a sam czołg może prowadzić ogień w ruchu bez utraty celności, zważywszy na znakomitą stabilizację działa i przyrządów celowniczych. Co do ochrony, jaką zapewnia załodze czołg, mamy do czynienia z ochroną pasywną, aktywną i reaktywną. Aktywną ochronę możemy podzielić na dwa typy i o nich tam zaraz trochę więcej powiem. I to jest soft kill, czyli wyrzutnie granatów dymnych oraz zasłoń zakłócających działanie broni naprowadzanej promieniowaniem podczerwonym, a hard kill, jak niektórzy mogą się już domyślać, albo po prostu wiedzieć, <laughs> polega na niszczeniu pocisków nadlatujących w stronę czołgu poprzez wystrzelenie w ich stronę przeciwpocisków, które doprowadzają do ich detonacji albo po prostu uszkodzenia. Największą skuteczność takie systemy posiadają przeciwko wszelakim głowicom kumulacyjnym i wybuchowym, natomiast mimo że przeciwko penetratorom kinetycznym ta skuteczność jest o wiele niższa, to symulacje potwierdzają, że ta skuteczność nie jest jednak zerowa. Gdzie znajdują się wyrzutnie takich przeciwpocisków? Tutaj o, na wieży. Sam soft kill Nie hard kill, o którym mówiłem, tylko soft kill. Nosi nazwę VIRSS, VIRS i jest to skrót od Visual and Infrared Screening Smoke, czyli tak jak już wspomniałem, granaty wystrzeliwane z wyrzutni mają możliwość zakłócenia jakichkolwiek pocisków naprowadzanych na podczerwień, bo taki pocisk będzie po prostu się po wykryciu promieniowania z tej zasłony gubił. Hard kill nosi nazwę KAPS i jest to Korean Active Protection System, no i składa się z radaru i rejestratora termicznego. No i pociski nadlatujące w stronę czołgu są wykrywane na odległości 150 metrów i neutralizowane w odległości około 10-15 metrów. Co jeszcze jest takiego niezwykłego w czołgu K2? Otóż jest to aktywne zawieszenie. Dokładniej mówiąc, taki patent nosi nazwę ISU, czyli In-Arm Suspension Unit i pozwala na niezależne sterowanie podniesieniem poszczególnych osi, poszczególnych kół, można powiedzieć, czołgu. Przykładowo może dosłownie osiąść przykładowo czołg może dosłownie osiąść na ziemi lub podnieść zawieszenie, ale mało tego, bo czołg może również przechylić się na dowolną ze stron, co pozwala zwiększyć elewację działa. Koszty takiego czołgu sięgają 8 milionów dolarów. No i to by było dzisiaj na tyle. Trochę mniej pożartowałem jakoś dzisiaj, pewnie przez tą pogodę trochę gorzej się czuję i zaraz powinien wpaść film odnośnie konkursu, chyba że tak jak powiedziałem, będzie problem z czasem i jest, bo w zasadzie jest problem z czasem, zaraz muszę wyjechać, więc jak nie zdążę nagrać, to wleci post, ale postaram się mimo wszystko nagrać. Ewentualnie jakiegoś shorta zrobię pierwszy raz w życiu, nie wiem jeszcze jak, ale na pewno coś wykombinujemy. Konkurs jest przygotowany, nagrody są gotowe, na jeszcze jedno czekam, bo łącznie będzie do wygrania będą 4. No i o wszystkim poinformuję właśnie w filmiku short albo w poście. Wielkie dzięki za oglądanie, sorry, że dzisiaj tak sztywno, ale naprawdę pogoda daje mi w dupę, więc dzisiaj pozdrowienie, pijcie dużo wody, nabiera nowego, głębszego sensu, pijcie dużo wody, serio. Wszystkiego dobrego i widzimy się niedługo, powodzenia na... albo to będę życzył potem. No, dzięki wielkie jeszcze raz i cześć.